Witam w kolejnej odsłonie na moim module. Szóstym już. To akurat jest perony świeżo malowane i świeżo jest nalany szuter i świeżo jest wikol nalany. Dlatego takie białe plamy jeszcze jest gdzieniegdzie. Także na razie mam tak zrobione. Czy to będą jeszcze poprawki, tylko czekam aż mi ten wikol wyschnie, nie wiem, będzie schnął z jeden dzień, z 2 dni może. Bo to jest rozrobione z wodą. Perony są na szaro pomalowane. Więc takie linie czerwone jeszcze namaluję. Na tych peronach będzie dworzec wstawiony, nastawnia będzie wstawiona. Budynki, które mi pozostały jeszcze do wykorzystania, jak i do zrobienia te modele kartonowe, które mam z wydawnictwa Best czeskiego. Także znaczy tutaj na razie lokomotywami nie jeżdżę teraz, bo tory są do czyszczenia będą, bo jest wikol wylany i to na pewno by prąd nie przewodził. <clears throat> Mam taki karton do sklejenia właśnie wieża ciśnień. Bardzo ładne, podoba mi się. Tak samo dwa budynki kolejowe. Dwa budynki kolejowe do zrobienia. Małe, proste wycinanki do sklejenia. Oczywiście jak będę w piwnicy, to i tak będę musiał zrobić lakierem. Mamy lakier do modeli kartonowych, trzeba będzie spryskać. Tradycyjnie zacząłem już kleić lokomotywę RegioJet. Muszę jeszcze z pantografami się pomęczyć, zobaczyć, jak to zrobić, bo praktycznie buda jest zrobiona. W modelu buda jest zrobiona już, te pantografy jeszcze mam do zrobienia. No i poczekamy sobie, aż kupię sobie po wypłacie, albo no po wypłacie może uda mi się kupić do tej lokomotywy tanią BR218, pasuje, bo przymierzyłem do tej mojej BR218, fajnie wszystko pasuje, także nie trzeba będzie nic szlifować, nic, akurat na styki jest, to się zrobi. Także tak mam na razie. To mi teraz schnie, jak wyschnie, to będę musiał papier tym kostką, co mam, wyczyścić tory, podszlifować tą kostką, co mam taką miękką.
Tory sobie potem glancuję taką miękką kostką do gładzi papierem 220. To takie bardzo miękkie, to fajnie się szlifuje z tego kleju potem. I z tory, jest ten osad z tych torów, takich, które pierwszy raz są. Ale to kostkę oczyszczę tylko jak pierwszy raz, jak są świeże tory, bo potem już tylko tradycyjnie czyszczę tory sobie szmatką i czyściwem. Moja ulubiona kartonówka PKP Energetyka. Koguty migają na kontenerze załogowym, ale tu akcja gaśnicza całego jest. Bardzo lubię ten zestawik. Bardzo lubię ten zestawik. To wszystko ruchome mam. Moja samoróbka. Bardzo to uwielbiam. Oczywiście wiadomo, to są Ludmiłki fikcyjne, ich takich nie ma, ale ja mam, bo chciałem mieć. Chciałem jako strażak, to mówię. Nawet lokomotywy muszę mieć strażackie. Chociaż tak jak wspomniałem, kontener załogowy to jest konwersja z pociągu i ten cysterna to jest konwersja, bo takie pociągi pożarnicze Drager istnieją. A te Ludmiłki to już jest fikcja, żeby tylko było, nie? Bardzo lubię, bo to są pociągi pożarnicze Drager do walk w pożarach w tunelach. I wjeżdżamy w tunel.
Przejdziemy do oświetlenia makiety. Teraz ciemno jest, to będzie fajna widoczność. O, kogucik, latarnia i latarnia morska też świeci. I fajnie świeci. To jest fajny składzik, chociaż kartonowy, ale stonka jeździ. PKP Energetyka. Jeszcze podejście nad moduł. Tak jest torowisko zrobione. Tu w ogóle miały iść proste tory, ale torów prostych już nie mam. Tory proste się skończyły. To wykombinowałem coś takiego. A że miałem tę krzyżówkę, to wykombinowałem taki tor ślepy. Tam jest kozioł oporowy od kolegi Daniela. Prezencik. I tu tory idą na zewnątrz. Tu będzie trawa posiana. I tu będzie ulica szła też równo z torem na prawo. I coś takiego mi to wejdzie. Tutaj, tak jak mówiłem, dam sobie dworzec, nastawnię. Te budynki może porobię. No, że będzie, nawet będzie fajnie wyglądało. To jakieś o załadunku może być coś, nie wiem, coś się wymyśli. Perony to wiadomo, no, nie miałem z czego zrobić, to takie gumy sobie przyniosłem z zakładu. I są po trzy gumy naklejone jeden na drugim. I tak wyszedł peron. Miałem ten wagon. Próbowałem taki wagon osobowy, żeby nie haczył mi. I tak zrobiłem sobie. Także mam nadzieję, że nie będzie haczyło nic. Kurde, chociaż nie sprawdzałem lokomotywy, jak tutaj jest. Lokomotywa jest chyba niższa niż wagon. No ale zobaczymy, jak to będzie. Sprawdzałem to na wagonie piętrowym osobowym.
Także takie coś wyszło. Także potem będę dalej coś robił. To do następnego. Hej.